Witam was wszystkich. Mamy miesiąc grudzień. Wszędzie w sklepach już od dawna wystrój świąteczny. No właśnie, w sklepach. Święta w tych czasach, zresztą już od dawna, kojarzą się głównie z zakupami, z wydawaniem pieniędzy. Nawet święty Mikołaj swój czerwony strój zawdzięcza symbolowi kapitalizmu, jakim jest Coca-Cola. Całe szczęście, że u nas został jeszcze ten prawdziwy element świąt, jakim jest Boże Narodzenie. Ten element, którego nowoczesna Europa chce się wyprzeć. Że tak powiem, Europa nie przepada za Jezusem, nie przepada też za tradycyjnym modelem rodziny, składającym się z kobiety, mężczyzny i dzieci. No i co tu dużo mówić, w myśl poprawności politycznej i ideologii multikulti, polegającej na tym, że wszystko co związane z białym człowiekiem i cywilizacją zachodnią należy krytykować i usuwać, a wszystko co związane z każdą inną kulturą chwalić i promować. Miasta takie jak na przykład Paryż rezygnują pierwszy raz w tym roku ze świątecznego jarmarku, bo po co denerwować biednych muzułmanów jakimiś tam świętami białych rasistów. Jednak wróćmy do tego, że sezon świąteczny to sezon, w którym wydajemy najwięcej pieniędzy, więc pragnę jak zwykle zaapelować o to, żebyście zwracali uwagę na to, czy produkty spożywcze na święta i prezenty, które zamierzacie kupić, zostały wyprodukowane w Polsce. Wiem, że nasz kraj nie produkuje wszystkiego i nie kupisz dziecku na przykład polskiego PlayStation na święta, ale zawsze możesz spróbować kupić coś polskiego lub przynajmniej w jakimś polskim sklepie. Najbardziej apeluję do wszystkich, którzy wracacie z pracy z zagranicy na święta do Polski. Nie kupujcie prezentów za granicą, postarajcie się wszystkie zakupy zrobić u nas na miejscu. Wy ludzie pracujący za granicą należycie do tych, co mają więcej pieniędzy na wydatki niż przeciętny Polak. Dlatego proszę, wydajcie w Polsce to, co zaplanowaliście wydać na święta. Wasze pieniądze są szczególnie cenne, bo są finansowym zastrzykiem z zewnątrz, kapitałem, który ożywia naszą gospodarkę. I tak w tym roku mamy bardzo dobry wskaźnik wzrostu gospodarczego, ale wspólnie możemy sprawić, by był jeszcze lepszy, kupując na święta jak najwięcej polskich produktów i towarów w polskich sklepach. A wszyscy, którzy przyjadą z zagranicy, kupcie prezenty tutaj i ogólnie najlepiej jak kupicie w Polsce rzeczy, które na pewno się przydadzą wam po powrocie, takie jak ubrania czy też na przykład rzeczy lekkie, jak gry po polsku, które z łatwością zabierzecie ze sobą z powrotem za granicę. Każde euro czy funt, które wydacie w Polsce, jest waszym dobrym uczynkiem dla kraju i wpływa na to, że w naszej gospodarce krąży więcej kapitału i przez to robi się coraz silniejsza. A silniejsza gospodarka to silniejsza armia, lepsze drogi, które z zapisu buduje się cztery razy taniej niż za platformy, lepsza służba zdrowia, lepszy rozwój wszystkiego w kraju. Pamiętaj, twój wybór. Codzienne wybory każdego z nas mają wpływ na to, czy polscy przedsiębiorcy, a przez to cała Polska będzie się bogacić. Więc pamiętaj, kupuj polskie produkty w polskich sklepach i oszczędzaj za granicą, a wydawaj w Polsce, twoim prawdziwym domu. Dzięki za uwagę, ale jeszcze na koniec powiem wam, że jak pewnie niektórzy z was wiedzą, znów zablokowali mi na jakiś czas konto na YouTube. Popełniłem ten grzech, że ośmieliłem się bronić Marszu Niepodległości i wyśmiać Europajaców. I drugi grzech, że film, w którym to zrobiłem, znalazł się w tak zwanych na czasie, czyli był jednym z najlepiej oglądanych filmów na polskim YouTubie.
Za co spotkała mnie kara wyłączenia dodawania filmów, to już drugi raz w czasie trochę ponad miesiąca. Więc mam do was prośbę. Na głównej stronie mojego konta umieściłem linki do innych stron, na których mnie znajdziecie. Jak któregoś pięknego poranka usuną mi kanał z YouTube. Więc polubcie mój profil na Facebooku, na Twitterze, też będę czasem coś komentował, a wszystkie moje filmy, także te usunięte z YouTube, będę umieszczał na C D A, która jest polską stroną, więc proszę o polubienie tam mojego profilu, na którym za dwa tygodnie, bo taki jest okres od założenia konta do czasu, aż można dodawać filmy, więc po tym czasie będą pojawiać się tam wszystkie moje produkcje. Pozdrawiam was, trzeba walczyć i ani kroku w tył przed lewactwem. Trzymajcie się.